AirBike Lite to rower treningowy dla wszystkich entuzjastów fitnessu, którzy chcą cieszyć się intensywnym treningiem w domu. Jego największą zaletą jest to, że w ogóle nie musisz martwić się o obciążenie. Zwiększa się ono w zależności od intensywności pedałowania. Wentylator z szerokimi łopatkami obraca się w zależności od tego, jak mocno pedałujesz. To znaczy, że im mocniej pedałujesz, tym wyższy jest opór. Pedały i ruchome uchwyty są z nim bezpośrednio połączone. Możesz więc jednocześnie trenować ręce i nogi, ale dzięki podnóżkom masz również możliwość skupienia się tylko na górnej połowie ciała. Aby uzyskać idealną pozycję, możesz wyregulować siodełko zarówno w pionie, jak i w poziomie. Aby urozmaicić trening, AirBike Lite oferuje również kilka przydatnych programów. Oprócz klasycznego, szybkiego startu masz do dyspozycji trening interwałowy i programy z wyborem celu. Możesz nawet ustawić program interwałowy według własnych upodobań i dostosować trening do swoich potrzeb.